Obiecałam sobie, że będziemy wieść tu spokojne życie. Bez przemocy i bez pipy. Służyłam w policji. Samantha Sosa nie żyje. Wszystko wskazuje na wypadek. Policja ma gdzieś tę sprawę. Musisz mi pomóc. Wyniosła cenny naszyjnik. Skąd? Z domu Karerasu. Co się tam stało? Mus. Ty też jesteś matką, prawda? Może to nie była kradzież. Przesłuchaliście Karerasu? Nie wtykaj nosa w nie swoje sprawy. Nie mogę wszystkiego kontrolować. Samantha została zamordowana. Od lat rząd bogaci się na naszej ziemi. Mamy szansę ją odzyskać. To twoje miasto i twoja ziemia. Byłeś tam. Proszę się nie wtrącać. Czasami musimy działać wbrew sobie, aby odkryć prawdę. Manuela Pelari, Pipa.